To piąta edycja Kongresu Regionów, największego spotkania ludzi samorządu, nauki, ale również i biznesu. W tym spotkaniu uczestniczą również organizacje pozarządowe, a więc jest to swego rodzaju święto samorządności. W kongresie uczestniczy około 2000 samorządowców i chcemy porozmawiać o problemach, jakie nurtują samorząd, ale i również ustalić pewne stanowiska.
W programie kongresu z pewnością kwestie gospodarcze odgrywają pierwszoplanową rolę, ale nie tylko. To jest też okazja, żeby porozmawiać o kwestiach fundamentalnych, ustrojowych, angażowania obywateli w działalność jednostek samorządu terytorialnego, aby rozmawiać o polityce kulturalnej, społecznej, o problemach społecznych, ale rzeczywiście z gospodarką i z finansami w tle. Kolejnym istotnym wątkiem jest finansowanie ochrony środowiska. To bardzo ważny obszar, ochrona środowiska, czy też gospodarka odpadami. Ważny temat, bo i ważny problem dla obywateli, ale też i spore pieniądze. Kolejny wątek, pozyskiwanie inwestycji, pozyskiwanie inwestorów i to, co samorządy mogą zrobić, aby stwarzać dobre warunki do inwestowania. Tu różne wątki, zarówno współpracy między samorządami, jak i współpracy samorządów z przedsiębiorcami. Kongres jest okazją do wypracowywania pewnych stanowisk, ale też do wymiany doświadczeń. To jest bardzo ważne.
Wyjątkowo w tym roku będziemy mieli podkreślony wątek sportowy. Ten wątek sportowy zarówno dla samych kongresmenów, czyli szereg dużych paneli i konferencji dotyczących finansowania sportu, finansowania stadionów, finansowania klubów sportowych, samego problematyki imprez masowych, bezpieczeństwa podczas imprez masowych, jak i równolegle szereg festynów i zabaw sportowych, rekreacyjnych, zarówno dla naszych dzieci, młodzieży ze świdnickich szkół, dla samych kongresmenów, dla mieszkańców Świdnicy, połączonych z koncertami i z oglądaniem meczu otwarcia piłki, meczu otwarcia Mistrzostw Świata w piłce nożnej. Mam nadzieję, i to jest mamy wstępnie potwierdzone, z najlepszymi polskimi piłkarzami i z przedstawicielami PZPN-u, przynajmniej tymi, którzy nie polecą do Brazylii. To jest tylko część dobrej wiadomości dla Świdniczan, dlatego że oprócz tego jeszcze planujemy dla nich we wtorek kongresowy koncert NA z supportami różnych jeszcze zespołów świdnickich i dolnośląskich. Myślę, że to też NA ściągnie tak samo dużo ludzi we wtorek, jak Liber w czwartek.